Dlaczego kobiety Europejki zakochują się w Egipcjanach, wyjeżdżają do Egiptu, poświęcają dla nich praktycznie całe swoje życie? Czym to jest spowodowane? No moi drodzy, no nie wiecie? Oczywiście. Po pierwsze, przystojni. Po drugie, zadbani. Zawsze dbają o swoje włosy, o swój wygląd. Jak wyglądają, jak pachną, perfum zawsze użyty. Są troskliwi, są romantyczni, są szarmanccy, są opiekuńczy, są męscy. No i oczywiście dają nam to poczucie wartości, poczucie kobiecości, poczucie tego, że jesteśmy jedne, jedyne na tym świecie, że nie ma żadnej poza nami, że w tym momencie, jak jesteśmy z nimi, noszą nas na rękach. No i co? I jak tu się nie zakochać? Jak tu nie rzucić wszystkiego i nie powiedzieć, tak, to jest ten jedyny, to z nim tylko będę. Nicze, nikogo innego nie chcę. Nie rzuciłybyście? Nie przyjechałybyście? Nie zakochałybyście się? Ja? Ja bym się zakochała. Musicie koniecznie napisać mi w komentarzach, co byście zrobiły i czy byście rzuciły wszystko i przyjechały tutaj i zostały.